Mhm. Mhm. Halo, halo, witam. Witam, witam. Mhm. Coś nie wiem, czy mnie widać, czy słychać. Jak to sobie tutaj ogarnąć? Słychać, nie widać. Właśnie, teraz sobie <laughs> odkryłem, gdzie to włączyć. Dobra. Mhm. Teraz muszę tapetkę usunąć. Przepraszam Was serdecznie. Dawno nie robiłem tyłem do ołtarza, ale znajdę to zaraz. Mhm. Tak, Sonia wie. Sonia rozumie, o co tu chodzi. Jeżeli ktoś z Was wie, jak ściągnąć, żebym był widoczny, to proszę dajcie znać. Mhm. Mhm. Dzień dobry, dzień dobry.
No i jak to jest? No wiem, właśnie nie widać. Jak mam to zrobić? Klikam wszystko. Czekajcie, Zuzię zapytam. Zagraj, zaśpiewaj w międzyczasie. Tak jest. Kliknąć w tapetę. No ja robię to przez kompa. Coś tutaj próbuję. Dobrze. 5 minut już prawie minęło. Klikam, klikam, ale nic, nic z tego. No niestety nie wiem. Nie wiem, jak to zrobić, kochani.
Gdzieś to się zamotało. Dobrze, będę może mówił w takim bądź razie, skoro nie wiem jak. Klikam dwa razy, trzy razy. Ale tak, co kochani, chciałem dzisiaj powiedzieć o wdzięczności, o życiu w takim braku żalu. Dla mnie w życiu, które doświadczam z Bogiem, bardzo dużo się zmieniło. Przede wszystkim randka w ciemno z Bogiem, tak jest. Przede wszystkim opowiem wam jedną historię, która mnie urzekła. Taka opowieść o rodzinie, która bardzo narzekała i modliła się do Boga o to, by Bóg dał im większy dom. Było ich pięcioro i niestety nie dawali rady z tym, że jest im ciężko po prostu w tym domku. O, pokazałem się w jakiś cudowny sposób, nastała światłość. Czy widzicie mnie już teraz? <laughs> Napiszcie, czy mnie widać. O, jestem, wspaniale. Nie wiem, w jaki sposób to chyba Zuzia manualnie zrobiła. Więc tak, jestem już. Będę kontynuował moją opowieść o rodzinie, która modliła się do Boga o to, by Bóg powiększył ich dom, bo jest im bardzo, bardzo ciasno. I tak się zdarzyło, że niestety obok domu pojawiła się koza, <laughs> która sobie chodziła po dworze, tak? Głupio im było ją zostawić na noc, więc wzięli ją do tego domu, gdzie było już im bardzo ciasno.
Po kilku, powiedzmy, tygodniach znalazł się właściciel tej kozy, którą oddali, i okazało się, że w tym domu, w którym mieli tak mało miejsca i w którym cierpieli, było tyle miejsca <laughs> bez kozy, że czuli się szczęśliwi. W zasadzie rozśmiesza mnie ta opowieść z jednego względu, że bardzo porównuję siebie do tego momentu, kiedy zamiast wdzięczności za to, co mam, miałem ogromny żal za to, czego nie mam. To gdzieś przesłaniało moje życie, mój rozwój i moją siłę w ogóle do kolejnego dnia. Pozdrawiam, pozdrawiam Was wszystkich serdecznie, tak. Teraz widzę i mam czat, i mam wizję, także jest już dobrze. Tak się obudziłem dzisiaj rano, właśnie myślałem o tym weekendzie, który nas czeka, o odrzuceniu, o wdzięczności albo o braku żalu w moim sercu. W tym właśnie opowieść o kozie jest tutaj wspaniała, bardzo, bardzo przypadła mi do gustu poprzez to, że często uważałem, że czegoś mi brakuje. Czegoś mi brakuje, czy też jestem niewystarczający w tym, kim jestem. Więc zawsze starałem się coś wymyśleć, coś do czegoś dążyć, coś więcej kupić, nie wiem. To się łączyło też często z zazdrością o mienie, czy też rzeczy, czy też ludzi, których mieli za przyjaciół albo za kolegów inni. Nie wiem, czy wy tak macie, czy tak mieliście, ale ja wiem, że to potrafi spędzać taki sen z powiek, że tak mówię. Jest to dość trudny moment, kiedy każdego dnia budzę się albo budzisz i myślisz o tym, czego nie masz, albo inaczej, co mają inni więcej niż ty masz sam. Widzicie, tutaj mam skórę krowy, nie kozy, <laughs> tej, która latała. Lubię tą skórę, przypomina mi o naturze.
I daje takie ciepło domowe. To taki przecinek w mojej opowieści. Co wam chciałem powiedzieć? Zbliża się ten weekend o odrzuceniu. Właśnie mi bardzo się kojarzy z tym, że odrzucałem sam siebie w społeczeństwie, w moim życiu, bo zawsze czegoś mi brakowało. Zawsze uważałem, że nie jestem zbyt lubiany czy wystarczający, żeby ktoś był ze mną, żeby ktoś chciał mnie lubić. I to odrzucenie samego siebie ze społeczeństwa i z życia w takim żalu powodowało straszny taki konflikt wewnętrzny we mnie, takie zamknięcie, które nie pozwalało mi spokojnie żyć. Więc kiedy oddałem jakby życie Bogu, Jezusowi, kiedy zacząłem pracować nad tym, moje życie zaczęło się zmieniać. Zaczęło się zmieniać w powolny sposób. To nie są szybkie procesy. Zrozumienie tego wszystkiego jest kluczowe, dlatego zachęcam was wszystkich właśnie na ten weekend. Wszyscy się już szykują, widzę, piszecie. Jak fajnie, że będziemy się wszyscy widzieć, wszyscy także rozwijać w tej kwestii, bo jest to coś wspaniałego. Jest to wspaniała przygoda, gdzie możemy się rozwinąć i usunąć z swojego życia, albo nawet Bóg pomoże nam usunąć to, co jest głęboko w nas zakorzenione w tym odrzuceniu od życia, od społeczeństwa, od drugiego człowieka, gdzie często sami się odrzucamy. W tym żalu za każdą chwilę, która nie jest według naszego myślenia. To wszystko będzie dzisiaj pięknie opowiadane przez naszą Ewcię. Tak, zostać w szkole po kozie. <laughs> Dokładnie. To wszystko dzisiaj związane z kozami, a wieczorem będzie z odrzuceniem. Także bardzo fajnie zachęcam Was też do odkrywania nowych opowieści o kozach, gdzie możemy się tutaj wspólnie dzielić radością, miłością i szczęściem. Tak, kochani. Napiszcie mi, jak się tam dzisiaj czujecie, czy jesteście gotowi na dzisiejszy dzień, na to, co was czeka.
Myślę, że tak. Zachmurzenie pełne. Dzisiaj nie spodziewałem się jakby błękitnego nieba, ale tak się do tego przyzwyczaiłem, że jest naprawdę pięknie, że każda chwila może być piękna i można się zachwycać każdym dniem. <laughs> Ania Hauslinger padła, tak, ze śmiechu. Bardzo się cieszę. Jest to też taką moją domeną, bo lubię rozśmieszać ludzi w nawet takich poważnych sprawach, gdzie uważam, że radość i szczęście przynosi dużo, dużo dobra w sercu każdego człowieka. Tam nie ma złości i zawiści. Jeżeli jest to nie wyśmiewanie, a prawdziwa radość i takie zadowolenie z bycia sobą, to jest wspaniałe. I tak naprawdę życzę każdemu uśmiechu, dużo radości i braku tego użalania się nad sprawami doczesnymi. Tak, ja też nie mogę się doczekać. Odliczam czas, jest jeszcze czas pracy dzisiaj. Wieczorem o godzinie 20 z czasu angielskiego się spotykamy, o 21 polskiego. <laughs> Tak, dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, kochani. Cóż, tym wspaniałym akcentem żegnam się z wami. Życzę wam wspaniałego dnia. Bądźcie dobrej myśli i do zobaczenia. <laughs> Trzymajcie się.